W Kociewskim Centrum Zdrowia podpisano umowę na przekazanie dodatkowych środków finansowych szpitalom w powiecie starogardzkim i tczewskim do walki z COVID dziewiętnaście.
Nasz wielki projekt modernizacji Starogardzkiego Szpitala jest prowadzony konsekwentnie w ten sposób, że najpierw wybieramy najistotniejsze z punktu widzenia bezpieczeństwa naszych pacjentów miejsca, które modernizujemy. Nie byłoby możliwe to w okresie pandemii, gdyby nie ogromne wsparcie samorządu województwa pomorskiego. I dzisiaj właśnie mieliśmy taką miłą uroczystość, podczas której pani marszałek Agnieszka Kapała-Sokalska przekazała czeki nam i szpitalom tczewskim, które pomogą w wyposażeniu personelu i naszego szpitala w niezbędny do walki z kowidem sprzęt. W sumie środki to ponad trzy miliony złotych. Milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych to środki przekazane Kociewskiemu Centrum Zdrowia, natomiast milion osiemset tysięcy złotych to środki dla szpitali tczewskich. Spośród sumy przyznanej szpitalowi w Starogardzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy zostanie przeznaczonych na remonty niezbędnych do walki z kowidem pomieszczeń oddziału wewnętrznego. Pozostałe zaś środki zostaną wykorzystane do zakupu sprzętu, który pozwoli na zwiększenie bezpieczeństwa naszych pacjentów.
Panią marszałek pozytywnie zaskoczyły postępy na budowie nowoczesnego bloku operacyjnego w Kociewskim Centrum Zdrowia.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem tej inwestycji, która jest realizowana w Kociewskim Centrum Zdrowia. Wiem, że zostanie zakończona już w tym roku, we wrześniu, i życzę powodzenia, żeby tak się stało. Na pewno zdecydowanie bezpieczeństwo pacjentów i jakość zarówno dla pacjentów, jak i dla personelu będzie znacznie podniesiona dzięki tej inwestycji. Każdy szpital, który działa na terenie województwa pomorskiego, jest ważny. Każdy wspiera naszych mieszkańców i dlatego też jako samorząd województwa pomorskiego wspieramy w tym finansowo każdy szpital.
Obecny na uroczystości senator Ryszard Świlski również był pod ogromnym wrażeniem rozwoju Kociewskiego Centrum Zdrowia.
Przyjeżdżam tutaj, myślę, co dwa, trzy miesiące i serce rośnie. To wielka radość rzeczywiście, ale radość też z tego, że samorząd powiatu starogardzkiego podjął taki ogromny wysiłek, bo to nie jest prosta sprawa prowadzić inwestycje w służbie zdrowia. Widać, jak samorządy wspierają się. Najpierw samorząd województwa razem we wspólnocie z samorządem powiatu i tczewskiego, i starogardzkiego. A z drugiej strony myślę również o planach Ministerstwa Zdrowia. Ministerstwo Zdrowia chce centralizować szpitale. Przecież to mieszkańcy Starogardu, powiatu starogardzkiego w pewnym sensie zrzucili się na tę inwestycję i dzisiaj co? Państwo ma przejąć ten szpital i powiedzieć, nie, to już nie, to się nie liczy, to już ma być szpital państwowy. Nie ma naszej zgody na to.
Oprócz Kociewskiego Centrum Zdrowia samorząd województwa pomorskiego wsparł również szpitale w powiecie tczewskim.
Będą to środki przeznaczone na doposażenie szpitala, przede wszystkim na sprzęt, sprzęt różnego rodzaju, który naprawdę podniesie możliwości, dostęp dla mieszkańców powiatu tczewskiego. Wcześniej pan marszałek w ubiegłym roku już dedykował milion złotych na pomoc covidową, na maseczki, na płyny, na wszystko, co jest potrzebne i niezbędne szpitalowi. W tym roku i w roku ubiegłym wystąpił z taką Deklaracją wspomożenia szpitali tczewskich, które nie są przecież zarządzaniem pana marszałka i tutaj bardzo, bardzo duże podziękowania.
Kociewskie Centrum Zdrowia ma już plan, na co wykorzysta pozyskane środki.
Szpital uzyska kardiomonitory, które będą wyposażone w szpitalnym oddziale ratunkowym włącznie z centralą monitorującą pacjentów. Oprócz sprzętu część środków będzie również przeznaczonych na prace budowlane. Oszacowane na około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych pozwolą nam zmodernizować dwie izolatki na tak zwanym covidowym oddziale internistycznym. Oprócz tego salę trzyłóżkową. Jeszcze kwestia wyjaśnienia. Jedną ważną rzeczą, która zostanie z tych środków sfinansowana, to jest wyposażenie zakładu endoskopii w tor endoskopowy z gastroskopem, jak i kolonoskopem.
To nie pierwsze wsparcie samorządu województwa pomorskiego, jeśli chodzi o dodatkowy zastrzyk finansowy w walce z COVID dziewiętnaście dla szpitali w powiatach starogardzkim i tczewskim.
W sumie w ramach projektu do walki z COVID otrzymaliśmy wsparcie w wysokości około pięciu milionów. Powiat starogardzki jako lider projektu otrzymał wsparcie w wysokości dwóch milionów dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, szpitale tczewskie w wysokości dwóch milionów ośmiuset tysięcy złotych. Poprzednio dzięki otrzymanym środkom dostarczyliśmy do Kociewskiego Centrum Zdrowia środki ochrony indywidualnej, środki dezynfekcyjne oraz sprzęt medyczny, między innymi maseczki, płyny dezynfekcyjne, rękawiczki, kombinezony, myjnie endoskopowe, zamgławiacze. Dzięki temu poprawiliśmy bezpieczeństwo pacjentów w obu szpitalach oraz personelu medycznego.
W czasach pandemii wszelkie wsparcie w walce z koronawirusem jest na wagę złota. Dlatego cieszymy się, że samorząd województwa pomorskiego nie pozostaje obojętny w tej kwestii.